Nie czekaj, aż nadejdzie sezon deszczowy, aby naprawić dach, będzie już za późno. Zrób to sam w domu i masz gwarancję, że przez dwadzieścia lat nie będzie przecieków. Wszyscy hydrauliki w Warszawie używają tej powłoki. Uszczelnianie jest tak proste jak zmywanie podłogi. Po nałożeniu gwarantujemy dwudziestoletnią ochronę przed przeciekami, a w razie jakichkolwiek problemów zwrócimy pełną kwotę i pokryjemy wszystkie straty. Jedna puszka wystarczy na trzydzieści metrów kwadratowych. Nie musisz usuwać istniejących materiałów ani zatrudniać specjalistów. Zrobisz to sam, po prostu równomiernie nakładając pędzlem. Po dwóch godzinach całkowicie się utwardzi. Testy wykazały, że dach pokryty tą powłoką nie przecieka nawet przy opadach do pięciuset milimetrów. Nie pęka w niskich temperaturach zimą, nie topi się latem. Jest nietoksyczny, bezwonny i nie zawiera formaldehydu. Aktualnie ta powłoka hydrofobowa jest w promocji pięćdziesiąt procent taniej, a dzisiaj oferujemy jeszcze darmową dostawę. Promocja trwa tylko ostatnie trzy godziny, potem wróci do pierwotnej ceny.